Znajdujemy się w Akademii Wychowania Fizycznego w Białej Podlaskiej, na terenie, który jest przekazany Szkole Trenerów. Rozpoczęliśmy kolejny kurs, kurs UEFA wyrównawczy. Jak wiemy, tego typu szkoła jest jedyna w Polsce. Jesteśmy po czterech sesjach kursu trenerów UEFA Pro. W kwietniu rozpoczynamy kolejną edycję, pierwszą w Europie edycję kursu trenerskiego Goalkeeper UEFA. Po nas po, za dwa tygodnie rozpoczyna się kolejna edycja, ale w Niemczech. Także jesteśmy pierwsi w Europie. Myślę, że warunki, jakie tutaj są, spełniają pewne wymagania, które narzuciła UEFA, Polski Związek Piłki Nożnej. My staramy się, żeby kursanci byli zadowoleni. Przede wszystkim, ponieważ program jest ustalony przez UEFA. Ci, którzy e, uczestniczą w takich kursach, czy to we Włoszech, czy w Niemczech, czy w Polsce, muszą realizować ten sam kurs, może z małymi modyfikacjami. Jeżeli chodzi o jakość, to myślę, że o jakości świadczy głównie dobór wykładowców. Gościliśmy Ferrariego ze szkoły włoskiej, ze szkoły niemieckiej Miklera. Na kursie był trener Skorża. Mamy wykładowców również e, innych przedmiotów, ponieważ kurs stricte to nie jest kurs tylko z piłki nożnej, to jest kurs poszerzający horyzonty trenerów, e, a przed, przede wszystkim tutaj trenerów, którzy osiągają te najwyższe poziomy.
No, no bardzo fajne miejsce, tak? No, mówi się, że może nie, nie, niekoniecznie w centrum, ale w dzisiejszych czasach to chyba żaden problem. Myślę, że bardzo dobre obiekty, bardzo dobre wyposażenie, sale wykładowe. Czego, czego nam więcej potrzeba? Do, do, dobry dojazd z Warszawy.
Obiekty myślę, że wyglądają bardzo profesjonalnie i są, i są dobrze przygotowane, co, co nie zawsze się zdarza, ale, ale tutaj naprawdę nie mamy żadnych problemów, więc jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni i, i obszerność tego sprzętu treningowego, z którego możemy korzystać, jak również przygotowanie murawy na boisku jest na wysokim poziomie. To odseparowanie od, od Warszawy myślę, że należy odebrać jako, jako plus i mało tego, uważam, że Że, że w perspektywie to będzie przynosiło dobre, dobre rezultaty. Tutaj jesteśmy skoszarowani w jednym miejscu, możemy skupić się na, na, na twórczych rozmowach i, i poszerzaniu swojego warsztatu trenerskiego.
Szczerze powiedziawszy, zaskoczyło mnie bardzo pozytywnie i obiekt, i całe przygotowanie, i zaplecze, jakim dysponuje i A W F, a przy okazji Szkoła Trenerów. Także jesteśmy naprawdę wszyscy tutaj bardzo milo zaskoczeni. Fakt faktem, że na tym boisku udało mi się trenować sześć lat temu, byłem tutaj z pierwszoligowym wtedy pod Beskidziem Bielsko-Biała na obozie, więc troszeczkę to zaplecze znałem. Niemniej jednak te warunki wszystkie są, myślę, że są komfortowe.